Dzień dobry Państwu, Mirosław Arak, Studio Polaków. Dzisiaj mamy czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku i właśnie w dniu dzisiejszym dotarła do mnie informacja o proteście górników, który ma odbyć się dwudziestego pierwszego lutego o godzinie dwunastej w Warszawie przed Sejmem, a następnie spod tego Sejmu będzie prowadzony będzie przemarsz pod kancelarię premiera. W związku z tym chciałbym, zresztą nie tylko chciałbym, po prostu namawiam Państwa do czynnego wzięcia udziału w tego typu proteście, ze względu na to, że to nie jest tylko i wyłącznie protest samych górników. Jeśli chodzi o węgiel i wszelkiego rodzaju inne zasoby naturalne, dotyczy nas to wszystkich, całego narodu polskiego, ze względu na to, że to jest nasz majątek. Jeżeli my sami nie zadbamy o to, to osoby, które w chwili obecnej piastują stanowiska w zarządzie, czyli w rządzie polskim, oni w stosunku do nas nie wyciągną ręki. Oni zrobią wszystko, żebyśmy my nie wiedzieli, co oni z tym wszystkim robią i w jaki sposób zostało to zaplanowane. Bardzo proszę zwrócić uwagę na te ostatnie trzydzieści lat, jakie przebiegły nam, szczerze mówiąc, bardzo szybko i pokazały, jak pięknie wszystkie rządy dotychczasowe postępowały z naszymi rodzimymi zakładami produkcyjnymi, z naszymi hutami, z naszymi przedsiębiorstwami. Wszystko, co dobrze prosperowało, co się dobrze rozwijało, w pewnym momencie nagle stało się nierentowne. Ale nierentowne dlaczego? Bo komuś zależało na tym, aby ta firma została zamknięta, aby została sprzedana za grosze, aby potem właśnie zagraniczny inwestor wszedł do tej firmy, a następnie po krótkim okresie czasu jej prosperowania zamknął, po czym te produkty, które były produkowane w danym przedsiębiorstwie, musieliśmy sprowadzać, czyli importować z innych krajów. W związku z czym wspieraliśmy gospodarkę innego kraju, a my sami w danym momencie nie wyrabialiśmy niczego. Na dzień dzisiejszy zamykane są kopalnie, ale nie tylko. Wydobywane są już, znaczy się wydawane są koncesje na wydobywanie naszych złóż naturalnych, które mają ogromne znaczenie, jeśli chodzi o nasz wspólny majątek narodowy.
Większość polityków, którzy zostali wybrani na tą kadencję, mówią, że coś takiego jak majątek narodowy nie istnieje. Natomiast istnieje majątek państwowy, z którym oni mogą zrobić dokładnie co, co im się żywnie podoba. I właśnie w chwili obecnej to się dzieje. Wydają koncesje na odwierty i wydobywanie naszych złóż, które są naszą własnością. My, taki każdy jeden przeciętny Polak w gruncie rzeczy, nie będzie miał z tego nic. Pewna część z tego wydobycia będzie w formie dywidendy wpłacana do Skarbu Państwa przez firmy zagraniczne, ale proszę zwrócić uwagę na to, że patrząc na całokształt tego, w jaki sposób funkcjonują firmy zagraniczne na terenie Polski, to wszyscy zdajemy sobie z tego doskonale sprawę, że te duże przedsiębiorstwa, duże koncerny nie płacą w Polsce żadnego podatku. W taki sposób rozliczają swoje tutaj działania, aby nie zostawić ani grosza w Polsce. Tak, prowadzą fundacje, które nie płacą żadnych podatków, rozliczają sobie tak księgi, wrzucają takie koszta w wydobycie, czy właśnie w produkcję, czy w transport i temu podobne rzeczy, aby Polska nie mogła uzyskać od nich żadnych finansów, aby mogli ogromne pieniądze wyprowadzać z terenu Polski. Tak prawdę mówiąc, jest to wojna gospodarcza. Wojna w białych rękawiczkach, gdzie w danym momencie nie trzeba wyjąć broni i strzelić komuś w łeb. Bo gdyby to była wojna, to by każdy jeden z nas wiedział, że przyjdzie ktoś, strzeli nam w łeb i ukradnie nasz dobytek. Na dzień dzisiejszy nie strzelają nam w głowę, ale strzelają w całkiem inny sposób. Jest wiele sposobów, które są wykorzystywane przeciwko nam. Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych w chwili obecnej wspólnie ze Stowarzyszeniem Prawo do Życia oraz innymi polskimi aktywistami czynnie działa na rzecz całego narodu polskiego. Staje w obronie, staje w naszym imieniu w Sejmie i stara się odpowiednio argumentować swoje działania podparte badaniami. Starają się przekonywać obecnych posłów Ale niestety muszę przyznać, że to jest tak jak grochem o ścianę. Albo jakby mówił dziad do obrazu. Nic nie dociera. Ci ludzie nawet nie wiedzą, tak prawdę mówiąc, na co głosują. Dostają poprawki bądź ustawy na ostatnią chwilę. Mają, każdy jeden z nich ma swojego doradcę i to ten doradca mówi danemu posłowi, w jaki sposób ma głosować. A jeśli nie robi tego doradca i ten poseł nie ma czasu zaznajomić się z daną ustawą, która ma zostać wdrożona, to podejmuje decyzję na ślepo albo zgodnie z zarządzeniem osoby, która decyduje w partii, czyli szefa partii. Szanowni Państwo, bardzo ważnym jest tutaj, aby uczestnictwo Państwa było tutaj rzeczywiście w takim większym gronie, aby każdy z Was, każdy z nas zrozumiał to, że to wszystko, co się w chwili obecnej dzieje na terenie Polski, prowadzi do całkowitego zniewolenia, zniewolenia i grabieży narodu polskiego, czyli nas, Polaków. Nas na naszych własnych ziemiach, w naszej ojczyźnie. I to bez jednego strzału, tak prawdę mówiąc. Jeżeli my pozostaniemy bierni i nie będziemy z tym nic robili, to będzie tak, jakbyśmy dali sami przyzwolenie ku temu, w związku z czym może po prostu od razu wszyscy wyprowadźmy się stąd, ale tak prawdę mówiąc, wyprowadzając się stąd, tutaj z terenu Polski i jadąc gdziekolwiek do innego kraju, jednemu się uda, drugiemu się nie uda. A biorąc pod uwagę fakt, że my, jako naród polski, posiadając cały ten majątek narodowy i dając, wybierając spośród nas osoby, które będą godne reprezentowania właśnie nas jako naród polski, ale nie będą rządzić, a zarządzać naszym majątkiem zgodnie z naszą wolą, to uwierzcie mi Państwo, że jesteśmy w stanie w bardzo krótkim czasie stać się niesamowitą potęgą na terenie Europy, ale również i świata. Biorąc pod uwagę ogrom, wielkość zasobów naturalnych, jakie znajdują się w naszych ziemiach, Jesteśmy większym potentatem, tak prawdę mówiąc, jak, niż Dubaj. Posiadamy dużo większy majątek. Niestety jesteśmy przez te wszystkie lata manipulowani, oszukiwani. Wmawia nam się, że rodzimy się na przykład z dwudziestotysięcznym długiem, czyli każde jedno dziecko, które przychodzi na świat, już ma dwadzieścia tysięcy długów, długu, co jest rzeczywiście nieprawdą. Jest to fikcja, jaka została stworzona przez odpowiednie grupy społeczne. Są to bankierzy, którzy produkują całkowicie bezwartościowy pieniądz, czyli papier, który w stosunku społecznym jest tylko i wyłącznie umowną wartością. Nie ma żadnego zabezpieczenia w złocie, w srebrie, w srebrze czy w jakichkolwiek innych zasobach, które są wymienialne i posiadają rzeczywiście jakąś wartość. Biorąc pod uwagę te wszystkie kopalnie, które są przygotowywane do zamknięcia, a złoża węgla są w tych kopalniach naprawdę jeszcze ogromne i wystarczą nam na wiele, wiele lat. I przy odpowiedniej modernizacji oraz wykorzystaniu odpowiedniej technologii, na przykład zgazowywaniu głębinowego węgla, jesteśmy w stanie ten dochód zwiększyć minimum trzykrotnie jeszcze, co będzie służyło każdemu jednemu Polakowi. Gdzie każdy jeden z nas, będąc tym akcjonariuszem, czyli współwłaścicielem tego majątku polskiego, będzie otrzymywał odpowiednie dywidendy, jeśli my sami zaczniemy się odpowiednio gospodarować w naszym kraju. Jesteśmy w stanie odbudować bardzo szybko służbę zdrowia. Nie musi być tak, że, bo szczerze mówiąc przyglądam się naszemu społeczeństwu, mamy na przykład wielu dentystów, ale jak się tak rozglądam i rozmawiam z ludźmi, w szczególności na wsiach, bo bardzo dużo spędzam czasu na wsiach, rozmawiając z wieloma rolnikami, widzę, w jaki sposób, że, że mają właśnie popsute zęby. Za, zadaję sobie sam osobiście w, w danym momencie pytanie, jak to jest, dlaczego zostało do, do, doprowadzone do tego etapu, że mamy wielu lekarzy dentystów, a Polacy chodzą z popsutymi zębami.
Jak to jest, że mamy świetnych lekarzy, a Polacy chodzą chorzy? Jak to jest, że my, właściciele tych ziem, właściciele tego majątku, pozwoliliśmy sobie na to, aby za nas decydowano o tym, co i w jaki sposób będzie rozporządzone z naszym majątkiem. O tym, że ktoś za nas będzie decydował, czy dane przedsiębiorstwa będą dla nas rentowne, czy też nie. O tym, jakie produkty do Polski sprowadzać, a jakie w Polsce produkować. Albo, co najgorsze, że zarząd polski, zwany potocznie rządem polskim, daje dotacje firmom zagranicznym, a polskim nie. W związku z tym wszystkim, co w chwili obecnej powiedziałem, oraz z działaniem, jakie tutaj Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych przedsięwziął, wierzę, że zrozumieją Państwo w chwili obecnej powagę tej sytuacji i przybędą licznie do Warszawy celem połączenia sił, wymiany informacji, dowiedzenia się o prawdziwej problematyce, jaka dotyka cały nasz naród polski, a nie będziemy wierzyli w to, co pokazuje nam Telewizja Polska, T V N czy jakakolwiek inna jeszcze stacja zagraniczna, która niestety, ale nie przekazuje nam rzetelnych informacji i tym samym utrzymuje nas w tak zwanym fikcyjnym świecie. Jeszcze raz przypominam, protest odbędzie się dwudziestego pierwszego lutego o godzinie dwunastej przed Sejmem. Jeśli ktoś chciałby kontakt z organizatorem, z panem Michałem Baborskim, może zadzwonić pod numer telefonu sześć sześć jeden siedem zero pięć siedem dziewięć dwa lub napisać na adres e-mail baborski małpa o dwa kropka p l.
Ja w tym momencie serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny program i mam nadzieję, że zobaczymy się licznie tego dnia w Warszawie i wspólnie zaczniemy wspierać organizację, która działa w naszym imieniu, na naszą rzecz, dla naszego wspólnego dobra. Przyłączymy się do tej organizacji, budując coraz większe grono, które w każdym jednym zakątku Polski zacznie dbać o nasze wspólne dobro, o nasz wspólny majątek i zaczniemy wypełniać nasz polski obowiązek w stosunku do nas samych. I nie damy więcej przejąć inicjatywy obcym gościom, którzy pod y, przyszywką, przyszywką y, polskich nazwisk wykorzystują naszą naiwność, nasze dobro, jakie w gruncie rzeczy z natury jest w nas przyswojone, i stworzymy z Polski prawdziwy raj, prawdziwą ojczyznę, która zabezpieczy nie tylko nas w chwili obecnej, ale nasze przyszłe potomstwo, a jednocześnie pozwoli naszym rodakom wrócić z zagranicy, gdzie muszą bardzo ciężko pracować, często gęsto za mniejsze pieniądze, często gęsto w rozterce ze swoimi rodzinami, a polska gospodarka będzie się rozwijała dokładnie z potrzebami, jakie ma cały naród polski, i zabezpieczymy wszystko na najwyższym poziomie. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.